Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Lukasz Dorosz i w dzisiejszym nagraniu pobawimy się pewnymi elementami platformy Amazon Web Services, ale dzisiaj będzie trochę mniej, jakoś tam technicznie nie będzie zbytnio zaawansowanie, nie będzie też żadnych aspektów biznesowych. Dzisiaj będzie bardziej rozrywkowo, ponieważ dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób odpalić sobie na AWS-ie serwer Minecrafta, wykorzystując wirtualne maszyny, które są dostępne na platformie Amazon Web Services. Wykorzystamy sobie Linuxową maszynę Amazonową, Amazonowy obraz do tego, żeby przygotować, skonfigurować sobie, uruchomić sobie krok po kroku. Pokażę Ci, w jaki sposób odpalić serwer Minecraft Java do tego, żeby potem jakoś móc sobie pograć, czy pograć z innymi, samemu, czy dać pograć swoim dzieciom, to już oczywiście w zależności od Ciebie, ale pokażę Ci po prostu szybko, w prostych krokach, w jaki sposób taki serwer sobie skonfigurować. Okulary myślę, że już nie będą mi dzisiaj potrzebne. Przejdźmy sobie zatem do konsoli. I jak widzisz tutaj na ekranie, ja już jestem zalogowany na swoje konto AWS-owe. Postaram Ci się pokazać to w jak najprostszy sposób, to znaczy przejść przez takie minimalne elementy konfiguracyjne. Przyjmuję takie założenie, że na przykład masz właśnie świeżo założone konto AWS-owe, no i teraz chcesz sobie odpalić taki serwer, więc to, co potrzeba zrobić, żeby sobie skonfigurować taki serwer, to przede wszystkim musimy przygotować sobie kilka elementów. Pierwsza sprawa to, w jaki sposób będziemy dostawać, logować się do tego serwera zdalnie, tak, no żeby móc tam dokonywać jakiejś konfiguracji, bo będzie kilka elementów, które musimy zrobić. Ja w tym celu pokażę Ci metodę właśnie wykorzystania takiej po prostu usługi System Managera do tego, żeby tutaj zdalnie z przeglądarki się logować. A żeby coś takiego robić, to najpierw, jeśli masz świeże nowe konto AWS-owe, to trzeba przejść do takiej usługi, która się nazywa IAM. Tutaj IAM Identity Access Management. No i tutaj musimy sobie zrobić pewnego rodzaju tak zwaną IAM rolę do tego, żeby można było zdalnie dostawać się do maszyn z wykorzystaniem tej usługi System Managera. I to, co tutaj musisz zrobić, to właśnie utworzyć nową rolę. Zostawiamy tutaj sobie nazwę AWS Services i tutaj wybieramy z listy EC2. Tak, interesuje nas właśnie usługa uruchamiania serwerów, więc tworzymy sobie dla niej taką maszynę. I zobacz, tutaj właściwie nawet pokażę Ci jeszcze prostszy wariant od razu, bo tak naprawdę ten drugi wariant nas interesuje, EC2 Role for System Manager, tak? Właśnie do tego nam to tutaj będzie potrzebne, więc ja to sobie w ogóle pokażę Ci ten najprostszy wariant. Tu od razu są odpowiednie konfiguracje zastosowane, więc klikamy sobie Next i teraz sobie nazywamy taką rolę. Ja sobie na przykład ją nazwę MIC Remote, tak? Na przykład właśnie tak, do tego zdalnego dostępu do mojego Minecraft serwera. Więc to sobie tutaj tak kliknę, Creating Role i proszę bardzo, pierwszy element konfiguracji mamy już gotowy.
I teraz drugi element. Zanim jeszcze odpalimy wirtualną maszynę i ten serwer, na którym postawimy sobie za chwilę Minecrafta, to teraz ja już przejdę do tej usługi właśnie wirtualnych maszyn. Ona się nazywa EC2, Elastic Compute Cloud. I tutaj teraz jeszcze taki element, zanim odpalimy sobie ten serwer, to tutaj po lewej stronie jest takie coś, co się nazywa Security Group. Jest to firewall. Musimy przygotować taką konfigurację, jest to niezbędne do tego, żeby wirtualna maszyna w AWS działała. Więc tutaj sobie przejdziemy, zrobimy sobie Security Group. I teraz tak, ja tak jak powiedziałem, przyjąłem założenie, że masz utworzone takie świeże defaultowe konto, więc tam taka część konfiguracji, tak zwanej domyślnej konfiguracji na AWS-ie, na Amazonie jest przygotowana w ramach VPC. No i tutaj też dlatego jest jakaś tak zwana domyślna security grupa, ale my tego nie będziemy tutaj dotykać, my sobie zrobimy po prostu nową security grupę, więc ja tutaj sobie klikam New Security Group, tutaj sobie znowu zrobię jakąś nazwę, na przykład Minecraft SRV, tak? Niech to będzie tak, mój Minecraft serwer. I tu właśnie jest ta konfiguracja tej sieci, to się VPC nazywa. Tutaj ja właśnie będę polegał na tak zwanej tej defaultowej konfiguracji, bo zakładam, że właśnie możesz mieć takie defaultowe konto, więc właśnie wykorzystam to tak zwany default VPC. No i tutaj właśnie musimy sobie na firewallu w zakładce Inbound Rule otworzyć sobie komunikację do serwera Minecrafta. Serwer Minecrafta, tak w takiej domyślnej javowy serwer, podkreślam to cały czas, javowej konfiguracji. Do niego jakby nasza aplikacja, klient Minecrafta łączy się po porcie TCP i tutaj numer tego portu jeszcze musimy podać, to jest, patrzę na swoją ściągę, 25565. No i teraz jeszcze skąd będziemy się łączyć. Ja tutaj zrobię najprostszy wariant, po prostu z internetu, ale można by było tu wprowadzić, nie wiem, adres IP swojego internetu, tak, czy z komputera właśnie przez internet, do którego wychodzimy. Ja na razie pójdę prostym wariantem Anywhere IPs, to będziesz mieć pewność, że na pewno będziesz w stanie się podłączyć do tego serwera. Tutaj dalej nic nie musimy zmieniać. Tworzymy sobie Create Security Grupę i teraz mamy takie właśnie pierwsze elementy konfiguracji gotowe do tego, żeby ten serwer Minecrafta odpalić. Więc przechodzimy sobie teraz do konfiguracji maszyny, odpalimy serwer. Tutaj po lewej stronie, jak widzisz, jest przycisk Instances. No i tutaj ja na tym koncie też jeszcze nic nie mam, więc teraz sobie tutaj klikamy ten piękny pomarańczowy przycisk Launch Instance i teraz spróbujemy sobie właśnie, tutaj mamy kilka elementów konfiguracji do tego, żeby taki serwer uruchomić. Tutaj mamy oczywiście jakąś nazwę, ja sobie wpiszę Minecraft po prostu SRV1 na przykład, niech tak się nazywa. Więc jakby to jest pierwszy element. Druga sprawa to teraz wybór obrazu wirtualnej maszyny. I tutaj właśnie pozostaniemy, wykorzystamy w tym wariancie gotowy, przygotowany taki podstawowy obraz Linuxa Amazonowego. Amazon Linux 2023, taki jest w tym momencie, kiedy ja to konfiguruję, dostępny. Więc zostawiam sobie ten obraz.
I teraz tutaj architekturę. Wybiorę sobie, słuchajcie, platformę armową, ponieważ spokojnie serwer Minecrafta działa. No i maszyny też tutaj z punktu widzenia AWS-a są takowe dostępne, więc ja sobie właśnie wykorzystam tą technologię 64-bitową armową. I tutaj teraz jeszcze musimy wybrać rozmiar serwera. Proponuję tutaj skorzystać na początek z tak zwanego wariantu free tier, zwłaszcza jeśli masz właśnie świeżo przygotowane konto AWS-owe, to przez cały rok, przez 12 miesięcy taki serwer można mieć zupełnie za darmo. A nawet jakby bez tego free tiera, to właśnie te instancje, te armowe, one też jakby są troszeczkę tańsze na AWS-ie z punktu widzenia takich standardowych, dlatego też postanowiłem zdecydować się na tą architekturę. Wybiorę sobie na początek taki serwer T4G Small, ponieważ dwa procesory i 2 giga RAMu to spokojnie na początek wystarczy, nawet do tego, żeby, nie wiem, w 2-3 osoby sobie spokojnie grać na takim serwerze, więc ja zostanę w tej konfiguracji. Teraz przechodzimy dalej. Tutaj jest taka para kluczy zdalnego dostępu. My tego nie będziemy używać, ponieważ właśnie przygotowaliśmy sobie tą rolę taką w tym IAMie do zdalnego dostępu, więc to nas nie interesuje. Tutaj teraz tak, jeśli chodzi o konfigurację sieci, tutaj tak naprawdę, czemu to się u mnie wyszarzyło? Zostajemy na tym defaultowym VPC. Sieć możesz wybrać tutaj jedną dowolną, które są dostępne. To jest bardzo ważne, żebyśmy mieli włączony publiczny adres IP, ponieważ no, jakoś musimy się łączyć do tego serwera, nie? No i teraz tutaj jeszcze ten element security grupy, tego firewalla, którego myśmy sobie wcześniej przygotowali, więc ja to tutaj teraz wykorzystam właśnie. No i teraz dalsze elementy. Konfiguracja ilości dysku dla takiego serwera. No to też w zależności od tego, co tak naprawdę jest Ci potrzebne. Te 8-10 giga spokojnie na początek wystarczy. Ja powiedzmy sobie ustawię 10 giga. Tutaj wybieramy, zostawiamy domyślnie ten GP3, tutaj nic nie trzeba więcej zmieniać. No i teraz jeszcze na dole ostatni taki element, to rozwijamy sobie tą zakładkę Advanced Details i tutaj właśnie przypniemy teraz tą właśnie ten profil, ten, który w IAMie tam sobie tworzyliśmy, ten MicRemote, jak pamiętasz, chwilę temu. Właśnie on jest potrzebny do tego, żeby po prostu zdalnie do tego serwera się dostawać. Ja już tutaj nie będę wchodził w jakieś tam specyficzne szczegóły tego. Grunt, żeby po prostu to działało. I teraz reszta tych rzeczy może zostać domyślna, nic więcej tutaj nie zmieniamy. Robimy Launch Instance. I teraz chwilka pewnie tam sobie minie. Ten serwer jest uruchomiony w takiej właśnie gołej postaci, takiego linuxowego serwera, na którym my za chwilę tutaj właśnie będziemy sobie konfigurować, zainstalujemy sobie ten serwer Minecrafta. I teraz tak, żeby przejść do tej konfiguracji tego serwera, no to tutaj na tym zielonym okienku można kliknąć na to ID takie, to jest właśnie taki jakby identyfikator tego serwera. No i teraz tutaj widać, nasz serwer startuje, jest już running, jeszcze się inicjalizuje, ale myślę, że on już jest gotowy do tego, żeby do niego się zdalnie podłączyć, nie? I zrobić całą konfigurację. I teraz jak możemy to zrobić? Zaznaczamy sobie taki serwer. Tu jest piękny przycisk Connect.
I tutaj z tych opcji interesuje Was ten Session Manager. To jest ta właśnie opcja dostępu zdalnego, którą sobie chwilę temu przygotowaliśmy. I teraz powinienem być w stanie na ten serwer się tutaj dostać i zalogować. No i dobra, jestem już w terminalu, może powiększę troszkę czcionki, żeby więcej było widać. Więc już jesteśmy na zdalnym terminalu serwera i teraz pokażę Ci kilka dodatkowych kroków, właśnie które są potrzebne do tego, żeby ten serwer Minecrafta uruchomić. Pierwsza sprawa to przełączę się w profil taki uprzywilejowany, że administratora, więc wpisuję po prostu sobie sudo su, bo jestem leniwy. I teraz tak, żeby uruchomić serwer Minecrafta, przede wszystkim musimy sobie zainstalować Java. I żeby to zrobić, to musimy wykonać takie polecenie. Ja tutaj oczywiście mam całą listę ściągawek tych wszystkich poleceń, które ja tutaj będę wykonywał, ale też nie martw się tym, ja w komentarzu do tego nagrania umieszczę jakiś link do tych właśnie wszystkich poleceń, żebyś oczywiście nie musiał czy nie musiała przepisywać tego <laughs> ręcznie z tego nagrania, tylko po prostu żeby sobie skopiować, wkleić te polecenia, więc ja to na pewno dziś umieszczę, a teraz będę po prostu korzystał z tej swojej ściągi, więc pierwszym poleceniem zainstaluję po prostu Java. No i to nam się chwilkę pokręci, więc to jest taki pierwszy element, który nam jest potrzebny. Niech to się tam zainstaluje, powinno to dosyć szybko zająć. Dobra, jest gotowe. Druga sprawa, przyda nam się użytkownik, taki dedykowany do tego, ponieważ będziemy uruchamiać potem automatycznie jako serwis tą usługę serwera Minecraftowego, więc ja sobie tutaj właśnie teraz wkleję kolejną podpowiedź utworzenia użytkownika Minecraft, tak go sobie nazwałem, add user Minecraft, więc użytkownik jest już dodany takim jednym poleceniem. I teraz tak, potrzebujemy sobie stworzyć folder konfiguracyjny Minecrafta, więc ja tutaj teraz wykonam kolejne polecenie mkdir i w katalogu opt Minecraft Server utworzymy sobie taką ścieżkę, gdzie będziemy robić całą tą konfigurację. Teraz sobie przejdę tutaj do tego serwera, do tego katalogu, przepraszam. I teraz ciach, jesteśmy już, o, można sprawdzić poleceniem pwd, czy na pewno jestem w tym właśnie właściwym katalogu opt Microsoft Minecraft Server. I teraz tak, jesteśmy już gotowi do tego, żeby pobrać sobie, ściągnąć serwer Minecrafta. Ja oczywiście mam przygotowany link znowu, żeby pobrać serwer Minecrafta, to po prostu wystarczy w Google'ach wpisać Minecraft Java Server Download i wchodzimy na tą stronę, pobieramy sobie, kopiujemy sobie ten link do najnowszej wersji tego serwera, który chcemy zainstalować i teraz na ten system operacyjny tego naszego serwera wykonujemy takie polecenie wget, które pozwoli nam to pobrać i wklejamy ten link do serwera, tak? Czyli ja Ci teraz pokażę przykład mój linku, który ja wykorzystuję, który właśnie gdzieś tam ze strony Minecrafta sobie pobrałem. W danym momencie najnowsza wersja tam jest 20.04 bodajże, w momencie kiedy ja to nagrywam. Więc właśnie wklejamy to polecenie wget i następnie ten URL, który ze strony do pobrania serwera Gdzieś tam uda Ci się wyciągnąć w danym momencie, kiedy będziesz to tworzyć. No i teraz to się tam chwilę mieli, tak? Jak się wykona 100%, to teraz możesz podejrzeć zawartość, czy to się udało zrobić takim poleceniem na przykład ls, tak? Ls, o, widzimy, pojawił się plik server.jar. To jest właśnie ten plik naszego serwera. I teraz jakby co dalej? Warto ustawić odpowiednie uprawnienia, do tego zwłaszcza, że potem będziemy to odpalać jako serwis, więc żeby ustawić odpowiednie uprawnienia, to już Ci pokazuję, jest polecenie chown i ja tutaj sobie po prostu na tym moim katalogu serwera ustawię sobie takie uprawnienia i teraz jak zrobię ls-l, to właśnie widzę, że jakby już właścicielem jest ten użytkownik Minecraft tych plików tutaj, nie? No i teraz tak, jak już mamy to gotowe, to możemy właściwie przystąpić do uruchomienia, zobaczenia, czy w ogóle ten serwer Minecrafta będzie się uruchamiał. Więc ja, żeby uruchomić taki serwer, możemy wywołać po prostu polecenie i tutaj mamy, tak, Java, mamy kilka parametrów. Pierwszy ten określa maksymalną ilość pamięci RAM, jaka będzie przydzielona temu serwerowi, ten 1 giga. Ja sobie tak założyłem, ponieważ mam serwer z ilością pamięci 2 giga, więc założę tak 1 giga maksymalnie, żeby gdzieś tam nie zarzynać tego serwera. No i tam jeszcze ma wariant minimalny, no i potem jest ta konfiguracja tego wywołania tego pliku, więc ja to sobie teraz tutaj kliknę. I teraz uwaga, jak będziesz to robić pierwszy raz, to na pewno dostaniesz taki komunikat z błędem, że tam jakieś aspekty zaakceptowania licencji, tak? To, co tutaj widać w przedostatnim wierszu, tak? Że tam you need to agree to the license. Bo teraz jak uruchomiliśmy sobie po raz pierwszy ten serwer, zobacz, jak ja wykonam jeszcze raz to polecenie ls-l, to zobacz, tu się pojawiło o wiele więcej plików, nie? No i właśnie między innymi ten plik z tą licencją. No i teraz ja tutaj znowu mam szybkie polecenie po prostu, które podmieni zawartość tego pliku. Nie będę go tam, nie chcę Cię tutaj, że tak powiem, zamęczać edytorami tekstu w Linuxie, jakimś Vimem czy jakimś innym narzędziem. Po prostu mam takie prostsze wywoływanie polecenia copy, paste, enter, które Ci udostępnię, tak jak wspomniałem chwilę temu. Więc tym poleceniem sobie akceptujemy tą licencję. No i teraz już powinniśmy być w stanie ten serwer znowu ponownie uruchomić. Zobaczmy sobie. Jeszcze raz wywołuję to polecenie serwera. No i teraz powinno się to spokojnie wystartować, przemielić. Chwilkę to oczywiście tam się będzie kręcić, więc dajmy mu chwilę szansy. To się tam będzie teraz ładować, ponieważ jest to pierwsze uruchomienie, to oczywiście tam cały świat musi być stworzony i tak dalej, i tak dalej, więc chwilę sobie na to zaczekamy. I jak widzisz, już tutaj po chwili mamy uruchomiony działający serwer i teraz tak naprawdę w tym momencie powinniśmy być już w stanie dostać się, zalogować się normalnie aplikacją Minecrafta do tego serwera i zobaczyć, czy rzeczywiście tam wszystko działa, więc ja sobie zrobię teraz taki szybki test. Odpaliłem sobie już tutaj w międzyczasie Minecrafta. No i teraz tak, tryb wieloosobowy, czyli tutaj możemy sobie skonfigurować ten dodatkowy serwer. Tutaj robię dodaj serwer, no i tutaj potrzebujemy adres tego serwera. I skąd wziąć ten adres tego serwera?
Wracamy z powrotem do platformy, do tego konta głównego Amazon Web Services i teraz jak zaznaczymy sobie tutaj nasz serwer, o, to potrzebny jest tutaj Ci ten publiczny adres IP. Ja go sobie skopiuję. Teraz wrócę do Minecrafta, wklejam go tutaj, robię gotowe. No i zobaczymy, zobacz, już po chwili serwer jest na zielono, jest dostępny, można się na niego logować i zacząć się swoją zabawę grę, nie? I tutaj już można sobie, że tak powiem, eksperymentować, można się bawić, budować. Oczywiście cała ta konfiguracja tego serwera Minecrafta, to tam jest to konfigurowalne jak najbardziej, o jakieś zwierzątka sobie chodzą. Mamy to, działa. No dobra, to zostały nam jeszcze dwa elementy. Po pierwsze, jakby przygotowanie konfiguracji, która sprawia, że ten serwer zawsze będzie działał, tak? To znaczy, że teraz jak ja zamknę ten okienko, zamknę tę konsolę, no to oczywiście ja to uruchomiłem ręcznie, to się wyłączy. Więc teraz pokażę Ci, w jaki sposób to skonfigurować tak, żeby ten Minecraft startował jako, że tak powiem, usługa w systemie, na tym serwerze, nie? I teraz w tym celu musimy jeszcze zrobić kilka elementów konfiguracji. Już Ci pokazuję co. Po pierwsze, przygotujemy sobie takie pliki startowe, które będą startowały nasz serwer Minecrafta. No i znowu ja tu po prostu wykonam kilka poleceń, które Ci potem udostępnię. Stworzę tutaj taki plik startowy. Stworzę sobie taki też plik do stopowania tego, taki skrypt, tak to może nazwijmy sobie, skrypt do stopowania tego serwera Minecrafta. Wyświetlmy. Cały czas jestem w tym samym katalogu, nie? Tam, gdzie jest cała konfiguracja serwera. Jak zrobię pwd, zawsze możesz sprawdzić, czy jesteś tutaj. Stworzyłem sobie teraz takie dwa skrypty i teraz jeszcze, żeby one można było je wykonywać, to muszę nadać im, że tak powiem, takie uprawnienia odpowiednie. I żeby to zrobić, to po prostu wykonuje się takie polecenie chmod plus x jak execution i właśnie zrobimy start i stop. Czyli jak wykonasz takie dwa polecenia, teraz znowu ls -l, no to, że tak powiem, mamy tutaj już zmienione uprawnienia. I teraz właśnie to będą skrypty, które będą startowały. I teraz to, co jeszcze potrzebujemy zrobić, to zrobić z tego serwis. I teraz tutaj przejdę do, znowu sobie wykorzystam moje skróty. Przechodzimy do takiego katalogu Systemd Systems i teraz tutaj właśnie uruchomimy taki, stworzymy sobie właśnie taką konfigurację startową tego serwisu. Tutaj ja to wklejam. To jest jakieś tam właśnie długie polecenie tutaj do takiego pliku Minecraft Service. Stworzymy sobie taką odpowiednią konfigurację. Tak jak wspomniałem, ja Ci to udostępnię, nie trzeba tego tutaj próbować przepisywać. Więc stworzył mi się teraz tutaj taki plik, mam Minecraft Service. No i teraz, żeby sprawić, żeby to było serwisem, to musimy jeszcze wykonać dwa polecenia. Copy OK, daemon load. I teraz tutaj sobie włączymy ten serwis, który właśnie ten plik, który przed chwilą stworzyliśmy. Wykonam kolejne polecenie. No i teraz tak naprawdę jesteśmy już gotowi do tego, żeby wystartować taki serwis, ale jeszcze uwaga, jak będziesz to robić tak jak ja, czyli klikasz to na poziomie roota, tego takiego uprzywilejowanego użytkownika, to w tamtym katalogu z serwerem jeszcze pewne pliki nie mają wszystkich odpowiednich uprawnień i dlatego jeszcze tutaj, zanim wystartujemy serwis, bo to już sprawdziłem kilka razy, były z tym problemy, trzeba jeszcze raz, że tak powiem, odpowiednio ustawić tam uprawnienia w tym katalogu, czyli znowu tutaj wykonać to polecenie tam zmiany właściciela wszystkich tych elementów w tym katalogu opt Minecraft na właśnie na tego użytkownika Minecraft, więc ja to wykonam jeszcze raz i dopiero teraz, słuchaj, rekomenduję Ci dopiero po tym poleceniu wystartowanie serwisu, bo inaczej po prostu będzie się to krzaczyć. Więc zobaczmy teraz jeszcze raz. Startuję serwis i teraz szybciutko mogę sprawdzić, czy ten serwis działa. Po chwili powinien już się uruchomić. Może się jednak jeszcze okazać tak, że przy pierwszym takim starcie on tam może sprawić, że ten serwer Ci się zawiesi. Nieraz tak jest przy starcie. Ja to konfigurując kilka razy, to się nieraz zdarzało, nieraz się nie zdarzało. Jeśli coś takiego rzeczywiście by się pojawiło, to co zrobić? Wracamy z powrotem do poprzedniej zakładki, czyli to sobie na razie zamykamy, bo tutaj nam i tak terminal się zwiechł. No i teraz to, co ja rekomenduję, jeszcze polecam zrobić, to po prostu wziąć i go zrestartować, tak? Czy to zrobić stop start, tak? Czy zrobić reboot i wtedy zobaczyć, czy rzeczywiście wszystko działa prawidłowo. To też od razu nam pokażę, przetestuję to, czy rzeczywiście ten serwis automatycznie wstaje, nie? Czyli ja sobie zrobię, powiedzmy, tak, zrobię sobie po prostu restart serwera. No i to tam chwilkę oczywiście trzeba będzie chwilę zaczekać, nie? Serwer się restartuje, więc on tam chwilkę się będzie, trzeba będzie chwilę zaczekać, zanim on będzie, że tak powiem, gotowy i uruchomiony. No i dobra, po chwili mój serwer już jest zrestartowany. Tak jak też powiedziałem, z tym startem tego serwisu ja to testowałem, robiłem kilka razy. Nieraz jest tak, że rzeczywiście jakby to ruszy miękko, wystartuje od razu. Czasem jest tak, że rzeczywiście jest taka przymułka na początku serwera. Już jakby nie kopałem tam mocno w logach, ale rzeczywiście to kilka razy sprawdzałem, jak cała konfiguracja jest przygotowana i tak prawidłowo, to i tak w zupełności restart wystarcza. I mówię, jest to od razu dobry też, żeby to zweryfikować. Spróbujmy zatem to sprawdzić, czy rzeczywiście ta konfiguracja teraz już wstaje prawidłowo, więc ja znowu podłączę się do mojego serwera, znowu wykorzystuję Session Managera. No i zobaczymy, czy rzeczywiście serwis Minecrafta działa. Czyli ja sobie tutaj znowu przejdę sobie w uprzywilejowanego użytkownika. I teraz, żeby sprawdzić, czy taki serwis jest uruchomiony, to wykonujemy polecenie podobne do tego, jak startowaliśmy, tylko teraz po prostu wykonujemy zamiast start to status, tak? I teraz możemy sobie tutaj podejrzeć, co się dokładnie dzieje. No i oczekujemy tego, że serwis będzie załadowany i będzie aktywny, będzie działał, tak? Jest running. To określa właśnie to, że że serwer konfiguracja jest wystartowana. No i tak jak widzisz, po restarcie serwera, serwer Minecrafta od razu wstaje i działa, więc teoretycznie powinniśmy znowu być w stanie do niego się podłączyć. Z tym, że teraz jeszcze jedna taka uwaga a propos publicznych adresów IP. Tą konfigurację, którą my zrobiliśmy przed chwilą, jest taka, że ten adres IP się zmienia. Jest to tak zwany dynamiczny adres IP. No i teraz jakby ja zobacz, muszę tutaj sobie wziąć, podać inny adres. I teraz jeśli na przykład chcesz mieć pewność, że zawsze serwer będzie pod tym samym adresem IP, no to w AWS-ie tutaj mamy taką usługę, która się nazywa Elastic IPs. Można sobie tutaj przejść, zaalokować taki adres i tutaj po prostu zrobić sobie allocate. I teraz mamy taki adres zaalokowany, on jeszcze nie jest używany. I teraz jak już jest gotowy, to jeszcze jeden element, który musisz zrobić, żeby Twój serwer z niego skorzystał, to po zaznaczeniu, zahaczeniu tego adresu, tutaj zrobić sobie jeszcze associate i wybrać sobie ten swój serwer Minecrafta, który działa. O. I teraz mamy pewność, że ten publiczny adres IP jest powiązany z tym serwerem i teraz zobaczysz, że ta maszyna tam wcześniej miała 54 coś tam adres, teraz ma ten publiczny adres IP, ten statyczny, który myśmy sobie tutaj przed chwilą przypięli. Z tym, że tutaj zwracam uwagę, te Elastic IP-ki są płatne w takim trybie, że jak serwer jest wyłączony bądź adres jest zarejestrowany i nieużywany, no to niestety tam jest jakaś opłata za tą usługę naliczana, plus rzeczywiście też za jakiś czas, jesteśmy na początku roku, kiedy ja to nagrywam 24, za jakiś czas ma się zmienić też jakiś tam pricing, więc ewentualnie tutaj zwracam uwagę na to. No ale tak jak jest teraz ten serwer uruchomiony, to póki co ten adres nie będzie Cię zbytnio kosztował. Więc teraz tak, zaznaczam sobie ten adres i zobacz, spróbuję znowu teraz sprawdzić na Minecrafcie, czy to był tak, to był ten poprzedni. No i tak, teraz wiadomo, że on już nie działa, bo się zmienił, więc jeszcze raz sobie dodam nowy serwer. Wkleję sobie teraz ten nowy, statyczny już adres IP, gotowe. No i proszę, nasz serwer Minecrafta znowu dalej działa, znowu się mogę podłączyć i mogę zacząć sobie grę i konfigurację, tak? I możemy zacząć się tym już teraz bawić. No i teraz tak naprawdę to jest to wszystko, co chciałem Ci pokazać. Te kilka elementów związanych z konfiguracją serwera Minecraft. I tak jak powiedziałem, wszystkie te elementy tych skryptów, ja wrzucę link pod nagraniem, będzie link do tych wszystkich poleceń, które ja tam trzeba wykonać do tego, żeby ten serwer Minecrafta uruchomić. Plus dodatkowo ja zrobiłem jeszcze dodatkową konfigurację, link do tego również umieszczę. Przygotowałem całą konfigurację do tego tak zwanego automatycznego wdrożenia całej konfiguracji serwera razem z sieciami, firewallami i innymi elementami, właśnie żeby odpalić tę całą konfigurację takiego serwera w sposób zautomatyzowany. Przygotowałem odpowiedni template konfiguracyjny, do którego link do repozytorium wrzucę również w tym nagraniu i tak naprawdę wtedy zamiast konfigurować to wszystko ręcznie, to co tutaj jest pokazane, można przy wykorzystaniu usługi CloudFormation wrzucić tam ten template, stworzyć taką całą konfigurację automatycznie i to wszystko zostanie przygotowane, uruchomione i po prostu ten serwer będzie działający, będzie przygotowany w tej samej konfiguracji do tego, żeby można było sobie spokojnie grać, a nie myśleć gdzieś tam o elementach związanych z konfiguracją i zamiast oczywiście to klikać wszystko ręcznie. Więc to dodatkowo jeszcze umieszczę pod tym wideo. I to słuchaj, tyle jeśli chodzi o to. Prosta, mam nadzieję, przydatna, szybka instrukcja do tego, żeby taki serwer Minecrafta sobie uruchomić na własne potrzeby na platformie Amazon Web Services. Tak więc jeśli grywasz w Minecrafta, jeśli masz kogoś, kto grywa w Minecrafta w twoich znajomych czy rodzinie, to zachęcam Cię do wypróbowania tego wariantu. A tymczasem żegnam się z Tobą. Mam nadzieję, że zobaczymy się też w jakimś kolejnym wideo gdzieś tam, bądź odwiedzisz moje poprzednie inne być może nagrania. Jeśli na przykład jesteś tutaj po raz pierwszy i nie masz jeszcze konta AWS-owego, to na moim kanale również znajdziesz nagranie związane z tym, w jaki sposób utworzyć sobie konto takie właśnie na platformie Amazon Web Services, do tego, żeby potem na przykład sobie uruchomić taki serwer. Więc zapraszam Cię serdecznie do zabawy, eksperymentów, a tymczasem żegnam się z Tobą i wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że do zobaczenia już niedługo w kolejnym nagraniu. Cześć!